Wszystkim, dzisiaj z tej strony Malika, dzisiaj nagrywamy realne S S O. I no, to będzie mój pierwszy raz nagrywania takiego odcinka z realem, taki. Więc zaczynajmy. Weszliśmy do stajni. No, ja weszłam. I dzisiaj bierzemy co? Hmm, tego konika trochę. Hmm. Ubierzemy jej najpierw kantar, żeby ją wziąć na jazdę. I idziemy. Nie buntuj się. Dobra. Yy, idziemy. Właśnie wyszliśmy pod sta- ze stajni pod perłą. Dopiero się tu przeprowadziłem. I dzisiaj będziemy jeździć. No, będziemy jeździć na tym. Dobrze, więc idziemy. Idziemy. Tak. Dobrze, jak dojdę już i ubiorę konia, zaraz do was wrócę. Dobra, jednak nie. Ubrałam ładną maskę świąteczną, bo święta już się skończyły prawie i no szkoła. Szkoła niestety. Okej. Um. Zacznijmy od czapraku. Dobrze, um, więc siodło. Założymy od razu konikowi kokardkę na ogon. Dobra. Więc najpierw zaczniemy od owijek przodnich. No tak, od tych owijek. Teraz idziemy na drugie. Tak, na drugie te.
Dobra, więc teraz bierzemy konikowi najpierw w głowie i to, dobra. Wsiadajmy. Um, jak widzicie, zaraz do wrócę, tylko ułożę parkour. Jest tam, ułożyłam już parkour, wsiadłam znowu na konika. Mm. Jedziemy na razie, rozstępowałam już konia przy okazji. Więc możemy już ruszać kusem przynajmniej. A, no, tutaj chwilę pokusujemy i zaczniemy skakać. Tor, który zawsze tutaj jeżdżę. Jak widzicie, trochę kamerę. Zaraz do was wrócę, przełączę się tylko kamerę na kasku. Przełączyłem się na kamerę na kasku. Dobra, więc... Tak. No. Ach. Slow ty moja. Skręcaj, no idź. Co to było? No może najpierw od galopu sobie będziemy... Przeskoczymy tam. Wrócę. No, udało się to. Więc sobie już... Mhm. No, co jest? Tam, no, chodź stąd. Nie chcę grać ten cały parkour. Proszę cię. Tyt. O, jest, jest, jest. Uhuhu, udało się. Tu jest B miesiana. Hops, tu musiałam przyspieszyć. Jak on mi tym przeszedł teraz. Trochę do galopu sobie zwolnimy. Stop, nie! Oj. Dobra, jak tak bardzo chcesz ruszać. Hopsa. Tu nie skaczemy, zawsze przez tą beczkę skaczemy. O. No i jedziemy tak. Można teraz galopem pojechać możemy. Pusto się zrobiło. Później pojedziemy w teren raz na drugie, na rozgrzanie, a na końcu jedziemy na ujeżdżalnię. O, hej, owieczki. I to sobie trochę do, dogalopujemy. O, jest, udało mi się. Teraz na ten wielki ten. No dawaj, dobra, przyspieszymy sobie teraz. Dalej, nikt nie daj mi jedzenia. Dobra.
Na chwilę wyjdziemy sobie z zagródki. Jak to przeskoczę. Ops. Za... Jedziemy teraz. Pójdzie znów. No, tak mi się rozmazało. O. Dało się zrobić. No, jak widzicie, cały tor. Teraz ułożę inny i zaraz do was wrócę. Wróciłam do was.
Aha, tak, simulator, tak?
Dobrze, więc już przepraszam za to, ale tu jacyś inni ludzie wykręcą się i tak w ogóle. Więc może pojedziemy na teren. Dobrze. Więc rozsiodłamy konia. Tak, rozsiodłam go. I wsadzę do przyczepy. I mogę teraz wam pokazać moją mapę, którą wyciągnę. I tutaj położę sobie wam w kieszeni taką mini mapę. Tu mam wszystko. I dobra, pokazuję wam tą mapę. I co na miejsce mi to tutaj pokazuję. My jedziemy tu. I gdzieś powiem, że to jest w okolicach. Dobra, schowam mapę. A to już wrócę do was i rozcielam konia. Teraz już wziąłem konia ze siodlarni i jedziemy do podwózki. Zaraz mówię was. Gdy wsadzę konia do przyczepy. Koń w przyczepie, my idziemy do wozu. Mm, mm, mm. Już zaraz zamknę przyczepę. Widzimy się, jak już będę na ujeżdżalni. Widoki przepiękne. Dobrze. Dobrze, koń mi sam idzie jakoś. Dobra. Chodź mała. Chodź, chodź. Nie mamy całego dnia, bo już jest wieczór, widać no. Zorze polarne są. Tam jest sanie są. Siedzą tam skrzaty. Sztuczne skrzaty. My oczywiście, no, my nie przyszliśmy tutaj oglądać skrzaty. Ale nie znam tak za bardzo Rancha Star Shines. Dlatego tu przyszłam.
Żeby nie było tutaj tych problemów na ranczu. Dobra, stój tu. A to, to stąd wygląda, jakby na kamerze źle jest większa ode mnie. A w prawdziwym tym. No jest od dzieci, ale ja też tak. Dobra. I ubieramy już ją. Mhm. Jakby coś. Um, dobra, więc zabrałam sobie cały długi sprzęt, który potrzebowałam. I ubieramy czaprak. Teraz y, ten, no, siodło. I o głowie. Dobra. Można siadać. Co, dawaj. Na przykład myślę, że siądę. Co to było? A, cud. Co ty wyprawiasz? Chciałam siąść i wsiąść się i upewnić się, czy popręg jest dobra. Zaraz wracam, przełączę się na kamerkę, no wiecie, z kasku. Przełączyłam się już na kamerkę. Dobra, więc jedziemy sobie parkury. Czas y, przez... Zacznijmy od jakichś krzaków i tak dalej. O, ja myślałam... A! Co on robi? Yy, czemu jest tam z konia? Dobra, wsiadam. Sorry. Wystraszyłam się. Naprawdę się wystraszyłam. I najwyraźniej spadłam, no siadłam i spadłam w tym samym czasie z konia. Um. Oni stoją gdzie chcą. Tutaj na uje, ale no, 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 o, muszę.